Kilkudziesięciu wolontariuszy, pracowników ORLEN-u przy rondzie Nafciarzy posiało łąkę kwietną. Taki zielony element krajobrazu pozwala wprowadzać bioróżnorodność tam, gdzie do tej pory jej nie było. Nim wolontariusze przystąpili do pracy, odbyły się warsztaty. Karol Podyma, ekspert, założyciel Łąk Kwietnych, mówił o znaczeniu łąki dla ekosystemu, rodzajach roślin, które ją tworzą. Łąka Kwietna to kolejna inicjatywa ORLEN-u.
Cel jest wielokierunkowy. Po pierwsze, jesteśmy firmą społecznie odpowiedzialną. Po drugie, takie akcje są w naszym DNA. Po trzecie, jest to związane ze zmianami klimatu i dostosowaniem się do zmian klimatu. Po czwarte, jest to doskonały przykład do naśladowania.
Łąka kwietna ma bardzo dużo zalet. Tworzenie takich miejsc jest coraz bardziej popularne i oczekiwane.
Jest pewnego rodzaju bioretencją, to znaczy, że taka łąka kwietna jest w stanie pochłonąć dużo więcej wody i zmagazynować niż klasyczny trawnik. Po drugie, jest takim hotspotem bioróżnorodności, to znaczy, że taka łąka kwietna odpowiednio dobrana do parametrów gruntu, otaczającego środowiska, życia biologicznego jest w stanie przechowywać do 300 gatunków zwierząt i około 60 gatunków roślin. Kolejnym aspektem może to być fakt, że jest ekologiczna. Dlaczego? Ponieważ pozwala na zagospodarowanie tak zwanych wysp ciepła, które powstają w miastach. Jest kolorowa, więc dla klimatu otoczenia stwarza idealne warunki, ponieważ zmienia się z porami roku. Jest też ekologiczna, dlatego że zatrzymuje pyłki, zapobiega alergiom, ale zatrzymuje też pyły, które mogą być przyczyną powstawania szkodliwego dla ludzi smogu.
Łąka kwietna ma wiele plusów, zmienia się z porami roku, wpływa na dobre samopoczucie wśród oglądających ją.
Takie łąki miejskie po prostu też zmieniają percepcję ludzi na postrzeganie takiej trochę zieleni nieuporządkowanej. My w ogóle dążymy do tego, żeby ograniczyć pielęgnację w miastach, żeby dać naturze jakby samemu zarządzać tą zielenią, bo wtedy jest najtańsza. Tutaj no, ta łąka będzie jakby takim terenem, który będziemy się opiekować, bo każda łąka wymaga opieki. To jest w ogóle dość specyficzny taki ekosystem, który bez działania człowieka nie mógłby funkcjonować. Bo jeżeli byśmy tutaj zaprzestali jakichkolwiek działań, no to w pewnym momencie zaczęły pojawiać się drzewa, krzewy, no i stworzyłyby się nam taka przestrzeń, jak mamy tutaj za plecami, czyli po prostu zarosłaby drzewami. A coraz więcej badaczy pokazuje to, że łąki są bardziej bioróżnorodne niż lasy, więc bardzo ważne jest to, żeby o nie dbać. Dzisiaj mamy Dwie grupy po 50 osób pracowników ORLEN-u i będziemy obsiewać najpierw jedną łąkę, która jest po mojej prawej stronie, ona jest po powierzchni około 700 metrów, a potem łąkę, która jest za moimi plecami, też o powierzchni 700 metrów, żeby to było równo rozdzielone dla wszystkich. Po 50 osób. Wszyscy razem będziemy siać, ustawimy się tutaj w rzędzie, na moją komendę będzie tutaj wysiewanie tej łąki.
Działań związanych z bioróżnorodnością ORLEN organizuje wiele. To m.in. sadzenie lasów, ale i sprzątanie brzegów rzeki. Pierwszą łąkę pracownicy ORLEN-u wysiali w 2019 roku, a już dziś planują kolejne ekologiczne akcje.